Sławek Stolc w polu zagrywki. Musiał spojrzeć na sędziego, bo tutaj nic nie słychać. Stolc, potężna zagrywka, ale przyjmuje ją Bonisławski. Woroniecki zablokowany i to jest koniec. Patryk Szczurek w bloku. Patryk Szczurek takim małym bohaterem teraz tej ostatniej akcji. A to w końcu wychowanek Stali Nysa. Nieprawdopodobne spotkanie.
To miał być wielki hit i był. W meczu na szczycie pierwszej ligi siatkarzy A Z S Częstochowa pokonał na wyjeździe trzy do jednego drużynę Stali Nysa, dla której to spotkanie było wyjątkowe z jeszcze jednego powodu. To pierwszy ligowy mecz w nowej hali.
No, widowisko y, wspaniałe, zresztą tak jak pan widział. No, takie mecze oglądamy tylko jak gra reprezentacja Polski na wszystkich naszych największych arenach. No i, i naprawdę ja jestem dumny z publiki, ona chyba też jest dumna z całego spotkania, mimo że wynik jest niezadowalający. Zamknęliśmy źle starą halę, otworzyliśmy nową halę też niezadowalająco. Ja się cieszę ze spektaklu, że ten spektakl wypalił, że, że to pójdzie w eter i że ludzie będą to przychodzili bardzo chętnie.
Trener Krzysztof Stelmach po spotkaniu w swoim stylu starał się tonować optymistyczne nastroje.
My mamy swoją ideę. Każdy następny mecz, który gramy, jest najważniejszy, a nie zaprzątamy sobie głowy, czy będziemy na pierwszym, czy na drugim meczu. Wiadomo, że jak się wygrywa, to, to, to jest lepiej. Jak się jest u góry tabeli, to spokojniej się trenuje i gra, ale do każdego spotkania podchodzimy z jednakową uwagą i z takim samym nastawieniem.
O losach meczu zadecydowała końcówka czwartego seta, którą częstochowianie wygrali trzydzieści dwa do trzydziestu.
Zabrakło trzech punktów, zabrakło w ogóle punktów i zwycięstwa w tym meczu. Co do tego czwartego seta, no powiem szczerze, że my go cały czas goniliśmy i, i rzeczywiście to, że wyszliśmy z takich kłopotów, bo chyba bodajże było dwadzieścia szesnaście dla A Z S u, no to, to pokazuje, że możemy grać dobrą siatkówkę, że umiemy trzymać emocje, aczkolwiek na początek meczu był, był nerwowy i rzeczywiście udzieliło nam się troszeczkę ta atmosfera yy, wzniosła yy, tego, że, że przyszło ty, tyle osób na, yy, na tą nową halę.
Czy dla pochodzącego z Częstochowy Nikodema Wolańskiego było to szczególne spotkanie?
Na pewno większe jakieś emocje wzbudza we mnie mecz z Norwidem, czy wzbudzały, bo nie wiem, czy będziemy jeszcze grać. Mecz z A Z S-em myślę jak, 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 jak każdy inny, no może w Częstochowie trochę inaczej, a tutaj nie, nie czuję jakiejś szczególnej różnicy.
Dla odmiany Patryk Szczurek to rodowity nysanin w barwach częstochowskich.
No, bardzo fajne uczucie, super hala, super naprawdę dzisiaj atmosfera, grało się rewelacyjnie, no oby więcej takich meczy tutaj w Nysie. Naprawdę dla, dla takich zawodników jak my, myślę, że to jest takie ukoronowanie Tej pracy, którą wykonaliśmy do tej pory, że te, ten mecz to jest takie właśnie, tak jak trener mówił w szatni, święto dla nas, że przyszedł komplet publiczności, że mogliśmy dać z siebie maksa, posłuchać naprawdę, jak cała hala na stojąco krzyczy, fakt, że nie dla nas, ale mimo wszystko to, to jednak wzbudza takie pozytywne emocje i dzięki nim, myślę, wygraliśmy ten mecz.
Spotkanie Stali z A Z S-em było najlepszą promocją siatkówki i z powodzeniem mogłoby się odbywać na parkietach Plus Ligi.